Cześć, witajcie wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Jarosław Koczyński z tej strony z HowSmartu. Słuchajcie, jestem turbo podekscytowany, bo nawiązaliśmy współpracę z gigantyczną fabryką po prostu, która ogarnia tematy w drewnie. Jadę właśnie odebrać zamówione przez nas domy Mezzanine Smart, a nie będzie to jeden ani dwa domy, tylko więcej tych domów. I słuchajcie, no jestem tak podekscytowany, że po prostu no nie mogę się doczekać. I zobaczcie, jakie zarąbiste domki po prostu teraz też będziemy robić. Także patrzcie na to. Jest hałas, jest fabryka. Zaraz będziemy odbierać nasze domy. Mezanin. No słuchajcie, widziałem, idę teraz po samochód i podjeżdżam po nasze domy, ale słuchajcie, ja zapomniałem, że i Family Smarty też tutaj zamówiliśmy w tej fabryce, więc jest w ogóle mega, zaraz zobaczycie. Ja to jestem bardzo podekscytowany, naprawdę super to wygląda. Zaraz zobaczycie. I zobaczcie, i są Family Smart, a tutaj mamy mezaniny. Zobaczcie, wiecie co to będzie? Słuchajcie, odebrałem domy Mezzanine Smart i Family Smart. Jak myślicie, ile wejdzie domów Mezzanine Smart i Family Smart do Skody? Już wam mówię. Jeden domek wchodzi tutaj, akurat Family Smart. Tutaj wchodzą trzy domki. Tutaj mamy jedzonko dla ptaszków. A tutaj wchodzi nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To ile mamy tych domów? 6 plus 3 to 9. 10 domów wchodzi do Skody. <laughs> Jaka to jest niesamowita reklama. Skoda, odezwijcie się do mnie, to może jakąś współpracę nawiążemy. A tak na poważnie, słuchajcie, zamówiliśmy z Natalią karmniki dla ptaków, bo tutaj w okolicach Długosiodła jest taki zakład, który po prostu specjalizuje się w robieniu takich rzeczy ogrodowych, karmników dla ptaków i tak dalej. I słuchajcie, zamówiliśmy tutaj właśnie karmniki, które będą wyglądały tak jak nasze domy, które budujemy. Słuchajcie, jadę teraz z powrotem do naszego domu, do Natalii i tam dokładniej wam pokażę te domki z bliska. Słuchajcie, dojechałem do domu i teraz wypakowuję z samochodu te domy. Zadzwoniłem do Natalii, żeby była przygotowana, że jak przyjadę, żeby nie patrzyła przez to duże frontowe przeszklenie i znalazła sobie coś, z czym zawiążę jej po prostu oczy. I chcę, żeby po prostu ona też zobaczyła z zaskoczenia te domy. Także teraz wypakowuję je z samochodu i idę zaraz po Natalię i pokażę jej, jak te domy wyglądają. Nati, to chodź teraz, zawiąż sobie oczy. Zawiąż.
Tak zrobię.
I idziemy zobaczyć nasze domki.
Tylko tak, żebyś nic nie widziała.
Nie widzę nic.
Nic?
Nie.
No to uważaj, zamknij drzwi, ja ci dam rękę.
<laughs> Jak mam zamknąć drzwi?
Zamknij. Dobra, zamknięte. I chodź teraz. Śmiało, śmiało. Chodźmy tu. Wystawiłem je na Bali.
Aha.
Więc... No, poczekaj, dobra, dobra, spoko, spoko. Tu już możesz stać. Stój. I teraz... A bliżej sobie możesz jeszcze podejść. Jeszcze. Dobra. I teraz... <laughs> Jestem ciekaw.
Już?
No, już.
Raz, dwa, trzy. Wow! <laughs>
Ale fajowskie, co?
Mini osiedle
No. 10 domów.
domków HowSmart.
Ale zobacz, niektóre są różnie zrobione, bo są na takiej podstawce i tam w środku jest takie drewienko i tu sobie nasypujesz i to jedzonko cały czas tu wypada.
Tak, i tutaj właśnie jest większa ta podstawka.
Tak, i to jest mezanin 70.
Mhm.
I zobacz, to duże frontowe przeszklenie, z boku to okno, w łazience to okno. Tutaj masz Family Smarta 35.
Piątka.
Ale zobacz, jak zrobili fajnie, że jest w takim tynku jakby. Widzisz? To też jest takim na biało zrobione.
Tak, imitacja tynku. Tutaj mamy też 35.
Mezanina.
Tak, mezanin.
Tak, tu masz 50 mezanina. O, czyli można pokazać ludziom mniej więcej, bo to wiadomo, to nie jest tak w skali. W prawdziwym świecie jest jeszcze większa różnica między 35 a 50.
To 70.
No, Family Smart 70. Jest różnica między 70 a 35 mega. To 50.
Tutaj jest specjalny projekt dla jednego z inwestorów.
Tak, bo słuchajcie, zrobiliśmy teraz budowę w okolicach Jeleniej Góry i tam budowaliśmy mezanin Smarta z taką elewacją bieloną i dla inwestora po prostu zrobiliśmy taki model domku, żeby na swojej działce po prostu postawił sobie.
To pewnie 50. Tak, tak.
No. No i tam dalej masz 35, znowu mezanina i tam masz 50 Family Smarta. No i takie domki właśnie tutaj mamy. Postawimy na naszej działce. Tylko będziemy musieli coś z kotami wymyśleć. Jakiś będzie musiał być system, nie wiem, ostrzegania ptaków, że tu koty biegają. Ale takie karmniczki właśnie. Słuchajcie, i to tyle w naszym dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Jeżeli macie pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Jeżeli chcielibyście taki karmnik, domek w wersji mezanin albo Family Smart zamówić, no to w opisie tego filmiku wrzucę dane chłopaków z tej stolarni i będziecie sobie mogli po prostu takie domki zamawiać. A jeżeli jesteście przedstawicielem Skody i chcecie współpracę, to się kontaktujcie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.